Hejka wszystkim, w kolejnym vlogu. Dawno nie było, więc postanowiłam dzisiaj nagrać z kilku dni. Jest przed dziesiątą chwilę, ja właśnie zrobiłam sobie kawę. O, o, o. I dzisiaj będzie się działo. <laughs> Idę do fryzjera. Meksyk. Tak. Ale nie będę wam mówiła, co będę robiła u fryzjera. Pokażę wam, jak wyjdę. Więc no, zobaczymy. Z jednej strony się cieszę, że idę, bo chciałam już zmienić, a z drugiej trochę się boję dzisiaj, że nie, że nie będzie mi pasowała ta fryzura. Ale dobra. Zobaczymy, najwyżej. Trudno. <laughs> Także dobra. Do fryzjera mam na trzynastą trzydzieści, więc będę się odzywać. Zapraszam do oglądania. Umalowana, ubrana taki golfik i spodnie Sinsay. Czekam właśnie na siostrę, zaraz będzie i jedziemy do fryzjera. No, także o. Chmury na dworze, brzydko jak zwykle. Dobra, odezwę się z samochodu chyba i po fryzjerze. My jesteśmy już w samochodzie, ale pod tym, pod fryzjerem, bo przyjechaliśmy szybciej. Zaraz musimy chwilę szybciej wyjść, żeby, żeby zobaczyć, czy gdzieś tutaj jest on blisko nas, bo nie wiem.
I poszukać budynku prawidłowego.
Bo tu byłam trzysta lat temu, no nie pamiętam.
Zielony tu.
No i odezwę się już po fryzjerze. No, także nie mam nic do powiedzenia, bo, bo się boję. <laughs>
Ktoś, ktoś wsiada do samochodu koło nas.
Dobra. Hej, jestem. W fryzjerze właśnie zrobiłam sobie taką grzywkę, jak widać, ścięłam tylko końcówki, więc tak się przedstawia, to jest moja fryzura. Nie wiem, co o niej myślicie, ja na razie też nie wiem, co myślę. Tak jak wezmę włosy za uszy, to chyba nawet jest ładniej niż jak mam, ale nie wiem, na razie jest, nie jestem jeszcze przekonana tego. Zobaczymy. Piszcie, co myślicie. Hejka, w piątek ja się dopiero do Was odzywam mm, po dwunastej. Jestem już, jak widzicie, ubrana, umalowana. Zaraz jadę do brata i do jego żony, dzieciaczków z siostrą. Czekam właśnie na siostrę, niedługo przyjedzie. Na razie tyle. Mam nadzieję, że uda mi się dzisiaj więcej nagrać, bo wczoraj nagrałam mało i tragedia. Nie wiem, z ilu dni będzie ten vlog, bo jak na razie jest... W ogóle to nie jest vlog, więc dobra. Zapraszam do oglądania. Kupiłam taką fajną herbatkę w Kauflandzie. To jest y, pomarańcza wanilia. I ta herbatka jest tak dobra, jest dwadzieścia torebek niestety tylko. Są w takich y, paczuszkach. Kupiłam wczoraj już dwie i normalnie szok, więc polecam sobie zobaczyć y, w Kauflandzie tą herbatkę, czy tam może gdzieś indziej, nie wiem. Nie widziałam i sobie wypróbować, bo jest naprawdę bardzo dobra.
I know what's on your mind. We do this all the time. We fight and then we're fine. You know I'm yours, you're mine. All mine, I'm yours, you're mine. All mine, all mine, I'm yours, you're mine. All mine. Why you keep on asking about my friend, Bo? Mess around and
Hejka, jest już przed trzynastą, się dopiero do Was odzywam. Wcześniej się kąpałam, malowałam, jak widać i tak dalej, kawę już wypiłam. Yy, szykuję się teraz, jak zwykle, nie wiem co mam ubrać. Będę jechała zaraz do siostry na kawę. No i mam nadzieję, że dzisiaj będę nagrywała więcej, chociaż codziennie tak mówię, a wychodzi jak zwykle. Więc ten, <laughs> więc ten vlog będzie z kilku dni na pewno. Więc zapraszam do oglądania. Okej, jednak przybrałam bluzkę. Nie będę komentowała nawet swojego wyglądu fryzury, bo wyglądam jak tragicznie. Yy, jeszcze wczoraj, wczoraj podobała mi się ta grzywka i fryzura. Ta. No, no niestety. Ale taka prawda. Wyglądam gorzej niż bez tej grzywki jednak. Strasznie. A, nie podoba mi się, nie wiem. Tragedia. Zdjęcie w ogóle żadne mi nie wychodzi, bo jak brzydko wyglądasz, no to zdjęcie ci nie wyjdzie. Więc to jest tragedia, jest źle, jestem załamana, wkurzona i nie wiem, co mam zrobić teraz. No, także przyszłam się tutaj na razie. Właściwie tylko to chciałam na razie powiedzieć. Czekam jeszcze chwilę, będzie siostra. I tyle. Muszę jeszcze kupić sobie jedną odżywkę do włosów. Bo jak wyszłam od fryzjera, to miałam takie wygładzone i one takie ładnie wyglądały. A dzisiaj umyłam włos pierwszy raz po fryzjerze i one są teraz takie napuszone, w ogóle nie są ani wygładzone takie. I one takie są napuszone, dużo ich jest i być może dlatego mi się też nie podoba, bo grzywka też mi się napuszyła. A wtedy była taka mm, inna, lepsza i nie wyglądałam tak jak teraz, więc... Zobaczymy, jak kupię tą grzy- y, odżywkę. Użyję, jak się coś zmieni. No wygładzone to będzie gitara, jak nie, to będę musiała spinać chyba to. Bo nie wiem, nie podoba mi się. Chyba się przyzwyczaję jeszcze, ale nie wiem, bo nie podoba mi się. Jak na razie. Dobra, na razie tyle. Właśnie wyszłam do domu, miałam nagrywać w Action, ale tam jest zawsze takie zamieszanie. Nie da się w ogóle przejść, że też się nie da nagrywać. Kupiłam takie dwie tacki. Jedna jest taka czerwona, świąteczna, druga jest taka Czarna. I w Lidlu, w Lidlu, Lidlu było też popakowane po pięć takich czekoladek małych, pięciopaki. Wzięłam jedne takie, jedne takie. W Action wzięłam też takie foremki świąteczne na pierniczki, bo nie miałam, więc git. No i właśnie też taka karma. Mm, w Action też. Co ja tam jeszcze wzięłam? A, dezodorant z Playboya też w Action. I to właściwie chyba wszystko już. No najbardziej te foremki były mi potrzebne, no bo nie miałam do pierniczków w ogóle żadnych, bo nie robiłam nigdy pierników, a teraz chciałam sobie właśnie zrobić na yy, Vlogmasach szóstego grudnia i później chyba jeszcze zrobię sobie już na Wigilię troszkę, więc zobaczymy, jak to wyjdzie. Także no, zobaczymy. Mi się też przypomniało, w Lidlu wzięłam sobie taką czekoladę Ballantine's. Były różne rodzaje, chyba trzy czy cztery. Nie wiedziałam, którą wziąć, ale wzięłam taką o, oryginalną taką. Więc zobaczymy, jak ona będzie smakowała, ale pewnie będzie pyszniusia. dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć w Lidlu. Hejka, w poniedziałek jest po dwunastej, się dopiero z wami witam, bo musiałam szybko się ogarnąć, bo zaraz będę jechała do sklepu z siostrą i na cmentarz, bo dzisiaj jest y, druga rocznica śmierci mamy. I później na siedemnastej będziemy też na mszę. Także o. Musiałam, dzisiaj nie mogłam nagrywać nic za bardzo. Kawę już mam wypitą, wypiłam w trakcie, jak się malowałam. Bisia tam świruje. Ja już jestem w połowie ubrana. Bluzkę tylko mam. Tu jeszcze od piżamy. <laughs> Jeszcze się nie ubrałam do końca. Kolczyki mam dzisiaj takie krzyżyki. No. I na razie to tyle. Przychodzę dzisiaj do Was z podsumowaniem mojej fryzury. Yy, <clears throat> Podsumowanie jest takie, że raz mi się nie podoba, raz mi się podoba, więc nie wiem. Mm, tak patrzę teraz na siebie, jest git. Jestem niepomalowana, to też jak jestem niepomalowana, to inaczej wygląda. Jak się pomaluję, to już jest nawet lepiej. <clears throat> Ale przeszkadza mi jeszcze ta grzywka, cały czas ją tutaj czuję, mnie tak trochę denerwuje, ale powiem, że już powoli mm, się przyzwyczaiłem i jest git. Tak na, na dzień dzisiejszy mi się podoba nawet, tak? Ale no, nie jest już źle. Wczoraj kupiłam też takie fajne ciastka korzenne, takie pier... takie o, ludziki pierniczki. One są takie, że się zaczepia o kubek. Na kubek sobie takie zaczepiamy łapką. Uh! Chciałam wam pokazać. A mi spada ciągle. Nie, ch-, nie chcę coś siedzieć. No cały czas ładnie mi wychodzi, a teraz jak mam nagrać, to nie chcę. O! I tak właśnie to ma fajnie wyglądać. W Kauflandzie kupiłam. Więc mam nadzieję, że jeszcze będzie, żeby kupić też na święta takie. Oglądam teraz Planetę Singli, pralka, sorry, ale no muszę wyprać. Yy, No i niedziela w domu. Wczoraj trochę wychodziłam, ale dzisiaj sobie już siedzę w domu. Jakoś tak w niedzielę nie za bardzo wychodzę. Zawsze siedzę mm, najczęściej <laughs> w niedzielę. Także no ja sobie oglądam Planetę Singli i będę montowała tego vloga. Hejka, dogrywam się jeszcze w niedzielę do tego vloga, bo nagrałam go mało też, widziałam, ale też yy, nie nagrywam zakończeń do tych vlogów moich ostatnio widziałam. Yy, wczoraj spadł śnieg i jest tego śniegu już bardzo dużo i cały czas sypie. Nagrałam wam tam troszkę przed chwilą, nie wiem, czy widać, że sypie, ale no jest, jest, zima już się zaczęła. Ale nie będzie pewnie padało yy, aż tak, bo już chyba nie ma padać jutro. Ale jak na razie jest ten śnieżek, sypie ślicznie. Mm. Nagrywałam mało, nie wiem, jakoś tak wyszło. Ale no, nie wiem, zostało jedenaście dni vlogmasu, więc będziemy niedługo nagrywać codziennie vlogi, więc będzie tych filmów więcej. Wczoraj byłam też z Bisią u weterynarza. Też się nagrałam tego śniegu, bo byłam zestresowana. Trochę się denerwowałam, bo... Ale jest wszystko dobrze, dostała antybiotyk i mam nadzieję, że będzie wszystko git. Także jeżeli ten krótki film Wam się podobał, to zostawcie oczywiście kciuka w górę, zasubskrybujcie mój kanał i oczywiście napiszcie, co myślicie o mojej nowej fryzurze. <laughs> No, Barbisia wczoraj nie wiedziała, co to jest ten śnieżek. Patrzyła, coś sypie, dalej się patrzy. Sypie, tak? Sypie śnieżek, niuniu? Sypie, tak, kochanie?